Witam serdecznie, drodzy słuchacze, z tej strony Soul Voice. W tym odcinku przygotowałam dla Was kilka informacji na temat niepłodności i to niepłodności, można powiedzieć, męskiej oraz porozmawiamy o badaniu Waszego nasienia, drodzy panowie. Więc jeśli słuchają panie, również serdecznie zapraszam do odsłuchania tych, myślę, że kilku ciekawych informacji właśnie na ten temat. Otóż, moi drodzy, badanie nasienia. Każdy na pewno słyszał ten termin, ale czy każdy z Was zbadał swoje nasienie chociaż raz w życiu? No właśnie. Generalnie przez wiele lat uważano, że problem niepłodności dotyczy głównie kobiet. Niestety, pogląd ten zmienił główną strategię za sprawą Światowej Organizacji Zdrowia, która jednoznacznie wskazała na rosnący problem z płodnością właśnie wśród mężczyzn. Dziś wiadomo, że w Polsce u około 1,5 miliona par borykających się właśnie z problemem niepłodności, aż 30 do 60% przyczyną jest czynnik męski. I o tym w tym odcinku, kochani, właśnie będzie mowa. Opowiem Wam krok po kroku na temat właśnie badania nasienia, jak wykonać takie badanie, co to takiego jest i dlaczego warto sprawdzić swoje nasienie. A dlaczego warto sprawdzić, kochani, i zbadać to nasienie? Otóż, po pierwsze, jest to podstawowe, słuchajcie, drodzy panowie, badanie, które wykonuje się podczas diagnostyki męskiej niepłodności. Po drugie, wykonanie badania spermy w wielu przypadkach pozwoli uniknąć długotrwałej, trudnej i, słuchajcie, kosztownej diagnostyki u partnerki. A szczerze mówiąc, jestem kobietą, więc wiem coś o tym. Po trzecie, większość przypadków męskiej niepłodności można skutecznie, kochani panowie, leczyć. Oczywiście pod warunkiem rozpoznania waszego problemu. No cóż, ja wiem, jest to trochę krępujący temat, dlatego mężczyźni nie chcą się badać. No cóż, większość mężczyzn wykazuje niechęć niestety do badania, a powodów tego może być tysiące. Może to być chociażby, drodzy panowie, wstyd przed wizytą w laboratorium i oczywiście rozmową z personelem medycznym, bo może być to jakaś na przykład piękna kobieta.
Równie krępujące dla Was i stresujące jest pobranie samego nasienia na miejscu w placówce. No cóż, tak czasem bywa, że borykamy się z różnymi problemami. Ważnym jeszcze czynnikiem jest również Wasza obawa przed wynikiem badania. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zdarza się bowiem również, że panowie stawiają znak równości pomiędzy tak jakby sprawnością seksualną a płodnością, co oczywiście nie jest, kochani, prawdą. Nawet niezaburzone funkcje seksualne nie świadczą o prawidłowym, słuchajcie, potencjale prokreacyjnym mężczyzny. Obniżonej jakości waszego nasienia nie sposób zauważyć, jakby to ująć, makroskopowo, czyli prościej mówiąc, gołym okiem. Jak, kochani, pobiera się taką próbkę i wykonuje takie badanie? Otóż większość par decyduje się na tak zwane pierwsze kroki w kierunku ustalenia przyczyn przedłużających się oczywiście starań o dziecko i kieruje się do laboratorium diagnostycznego. Rzadziej natomiast są to placówki leczenia niepłodności. Po oczywiście wcześniejszym umówieniu wizyty pacjent oddaje do laboratorium tak zwaną próbkę nasienia pobraną do jałowego oczywiście plastikowego pojemniczka. No cóż, niby prosta sprawa. Zaleca się oczywiście, aby przed pobraniem zachować wstrzemięźliwość seksualną, kochani panowie. I tąże wstrzemięźliwość seksualną, kochani, należy zachować tak między 2 a nawet do 7 dni. I zachowując podstawowe w ogóle oczywiście zasady higieny, pobrać nasienie drogą oczywiście masturbacji. Dopuszcza się pobranie nasienia do specjalnych oczywiście prezerwatyw bez środków, zaznaczam, plemnikobójczych, ponieważ no niestety jest to niewskazane. Oczywiście możesz pobrać próbkę nasienia w domu. Są już też takiego rodzaju testy i nie musisz wybierać się do laboratorium. Warunkiem jeszcze prawidłowo przeprowadzonego badania jest tak zwany odpowiedni czas, słuchajcie, dostarczenia próbki i jest to bardzo ważne. Według zaleceń czas od momentu pobrania do momentu dostarczenia go do laboratorium nie powinien przekraczać 30 minut. Niestety, kochani panowie, tylko 30 minut. Plemniki są bardzo, bardzo wrażliwe, przede wszystkim na zmiany temperatury.
Należy więc, w miarę oczywiście możliwości, zachować fizjologiczną temperaturę tak zwanej, czy też tak zwanego transportu próbki, owijając ją na przykład, słuchajcie, w dodatkowy materiał lub utrzymując pojemnik blisko ciała, albo wkładając pojemnik, powiedzmy, do plastikowego naczynia, które jest wyłożone styropianem, jeśli taką styropianową lodóweczkę małą posiadacie, która po prostu utrzyma tą temperaturę ciała, oczywiście w normalnych warunkach pokojowych, nie broń Boże schłodzonych. Jeśli nie macie możliwości dostarczenia próbki w odpowiednim czasie, możecie po prostu pobrać ją w laboratorium. Nic ująć, nic dodać. Jak, kochani, wygląda taki wynik? Każdy wynik badania nasienia jest dokumentem medycznym, dlatego powinien zawierać oczywiście istotne informacje, takie jak dane wasze, czyli dane pacjenta, dane laboratorium oraz dane osoby wykonującej oraz tak zwaną autoryzację badania, czyli diagnostyka laboratoryjna, inaczej mówiąc. Podstawowe badanie nasienia, tak zwany seminogram, można wykonać, słuchajcie, dwoma metodami. Przede wszystkim badanie mikroskopowe. Myślę, że o tym większość z Was już słyszała. Polega ono na ocenie parametrów nasienia za pomocą mikroskopu przez oczywiście diagnostykę laboratoryjną, czyli tak zwanego diagnostę laboratoryjnego. I jest ono zawsze subiektywne, moi drodzy, trzeba mieć to na uwadze. W dużej mierze zależy od oczywiście doświadczenia personelu laboratorium, czyli tej osoby, która to wykonuje. Jeśli zaś zachodzi konieczność powtórnego badania, na przykład po leczeniu czy suplementacji, najlepiej wykonać badanie w tej samej placówce. Zapewnia to oczywiście lepszą tak zwaną porównalność wyników. To tak na marginesie. Z kolei drugie badanie jest to badanie metodą CASA, czyli to jest takie udoskonalone badanie, czyli udoskonalona wersja badania tak zwanego badania podstawowego, w którym, słuchajcie, obraz mikroskopowy jest dodatkowo analizowany przez system komputerowy. Nie wiem, czy słyszeliście o tym. I właśnie ten system CASA został opracowany tak, aby ułatwić analizę kluczowych, słuchajcie, parametrów nasienia. Głównie oczywiście chodzi tutaj o ruchliwość, panowie, waszych plemników. I klasyfikacja ruchu komórek sprawia duże trudności, słuchajcie, w standardowej analizie mikroskopowej i wtedy trudno wyobrazić sobie, jak ciężko policzyć jest te wasze komórki, które oczywiście zmieniają swoje położenie.
Zgodnie z zaleceniami na wyniku powinny oczywiście znajdować się takie parametry jak chociażby czas upłynnienia, obojętność pH, barwa i lepkość. Liczba plemników oczywiście w mililitrze nasienia podana, całkowita liczba plemników ejakulacje, czyli całej objętości tego nasienia, ruch prawidłowy, czyli tak zwany progresywny, jak oni to mówią, postęp. Powinien też się znajdować wynik ruchu całkowitego. Oczywiście brak ruchu, żywotność, plemniki o prawidłowej budowie, nieprawidłowej budowie, koncentracja komórek, słuchajcie, okrągłych oraz oczywiście leukocytów. Cóż jeszcze? Peroksydazo dodatnich, tak. I to wszystko powinniście otrzymać na wyniku waszego badania, drodzy panowie. Uważa się też, że najważniejszym parametrem nasienia jest właśnie liczba plemników o ruchu prawidłowym, tak zwanym progresywnym, czy też inaczej mówiąc postępowym. I parametr ten jest zazwyczaj, słuchajcie, wyróżniony na wyniku badania nasienia, ponieważ jest najważniejszy. I podkreślam, że nie ilość, ale jakość plemników decyduje panowi, czy też drodzy mężczyźni, o waszej płodności i to trzeba mieć na uwadze. Nie ilość, jeszcze raz podkreślam. No cóż, odbierasz, kochany mężczyzno, wynik i po pierwsze, co robisz, to sprawdzasz liczbę plemników. Błąd. Nawet kiedy, kochani, plemników jest dużo, nie świadczy to o prawidłowej płodności. Ha, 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 jak to możliwe, że mam dużo plemników, a moja płodność jest obniżona, na przykład. Otóż całkowita, słuchajcie, liczba tych plemników to suma wszystkich plemników w waszym nasieniu. Również tych, które nie są zdolne do waszego zapłodnienia. I mówimy tu o plemnikach martwych, mających wady jakieś tam, wady budowy, plemnikach o na przykład nieprawidłowym ruchu lub nieruchomych po prostu zlepionych w agregaty czy też aglutynaty. No. Słuchajcie, jednym słowem wszystkich. Na wynik zawsze patrzy się, słuchajcie, całościowo. Jednak podkreślam, że najważniejszym pojedynczym parametrem świadczącym o płodności jest ilość plemników ruchliwych, czyli zapamiętajcie sobie tak zwanych progresywnych. I dlaczego tak jest? Od razu odpowiem. Plemnik, aby był zdolny do zapłodnienia komórki jajowej, musi umieć odpowiednio pływać. Tak, kochani, pływać, ale nie w basenie. Żeby <laughs> przedstawić się w ogóle, czy też żeby przedostać się, a nie przedstawić, z dróg właśnie rodnych kobiety do jajowodu. I to jest ważne. Ważna jest więc, kochani, jakość nasienia, I to jest bardzo istotne, a w tym ilość plemników o prawidłowych ruchach, nie zaś, kochani, całkowita ilość waszych wszystkich plemników. Mam nadzieję, że to jakoś w miarę jasno wytłumaczyłam. Co do testu płodności dla mężczyzn, są takie testy również w aptekach. I czy taka alternatywa, słuchajcie, może mieć sens? No myślę, że może. Kiedy po na przykład dłuższym czasie starań pojawia się problem z zajściem w ciążę, wiele par decyduje się na własną rękę oczywiście wykonać jakieś tam badania podstawowe. I o ile panie bez mrugnięcia okiem poddają się kolejnym procedurom, niestety panowie niechętnie podejmują temat badania nasienia. Jak wynika ze statystyk, nawet 9 na 10, słuchajcie, mężczyzn w wieku tak zwanym reprodukcyjnym, tak to mogę ująć, nigdy nie badało swojego nasienia. Główne powody to skrępowanie, powiedziałabym, wstyd może przed wizytą w laboratorium i na pewno wiele innych waszych oporów, które po prostu macie w sobie lub zagnieździły się w waszej głowie. Z tego powodu opracowano wiele testów domowych, tak zwanych stanowiących tak zwane, jak to ująć, przesiewowo, słuchajcie, wstępne badanie nasienia. O. I możliwość pobrania w ogóle takiego nasienia i wykonania testu w domu jest fajna, ponieważ robicie to w zaciszu swojego domowego ogniska i stała się ta metoda bardzo dobrą, powiedziałabym, alternatywą, która w znacznym stopniu przyczyniła się oczywiście do wzrostu wykonywania testów wśród mężczyzn. No cóż, jeśli panowie chcecie wykonać test w domu, należy zakupić dobrej jakości test i zrobić to mądrze. Nie kierować się cyframi, w pierwszej kolejności sprawdzić, co badany test sobą reprezentuje, jakie ma wartości. Jeśli test pozwala oznaczyć jedynie całkowitą ilość plemników, istnieje duże ryzyko, że mimo uzyskania wyniku prawidłowego, słuchajcie, nadal możesz mieć problem z płodnością. Wynika to właśnie z wcześniejszej przeze mnie omawianego faktu, plemników może być dużo, słuchajcie, jednak ich jakość może być niska. Więc należy szukać testów, które pozwalają zbadać poziom tych plemników, które gwarantują dobrą płodność i możliwość oczywiście poczęcia dzidziusia, czyli dziecka. No cóż, oczywiście mowa o plemnikach prawidłowych, ruchliwych, progresywnych. I są to testy mające dokładność zbliżoną do tak zwanych laboratoryjnych, słuchajcie, badań nasienia, czyli bardzo dokładne i wiarygodne wyniki są z tych testów. I niezależnie od tego, jaką formę badania, słuchajcie, wybierzecie, nie zastanawiajcie się, Tylko zróbcie to już dzisiaj. Badanie nasienia niejednokrotnie jest naprawdę pierwszym krokiem w stronę rodzicielstwa i tym serdecznie Was, kochani, zachęcam i zapraszam do poszukania na internecie laboratoriów oraz różnych testów, które są reklamowane. Ja oczywiście nie będę ich reklamować, więc tutaj musicie sami poszukać czegoś, co będzie dla Was odpowiednie i pomoże Wam stwierdzić, czy Wasze plemniki po prostu są ok. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Mam nadzieję, że Wam choć trochę pomogłam. Zapraszam do odsłuchania innych moich filmików. Do usłyszenia, papa, cześć.